Ciągniki New Holland z serii T4 cieszą się dużą popularnością, no i wydaje mi się, że jest kilka powodów, dlaczego ich popularność jest tak wysoka. Są to ciągniki małe, zwinne i całkiem proste. Także jest to New Holland z serii T4, no ale jeżeli ktoś szuka jeszcze prostszego ciągnika, no to na przykład jest jeszcze New Holland z serii T4S, czyli całkiem podobny gabarytowo ciągnik do zwykłej T4, tyle że jest to jeszcze prostsza konstrukcja. A jakie są różnice pomiędzy tymi dwoma ciągnikami? O tym więcej w dzisiejszym filmie, także serdecznie Was zapraszam do porównania tych dwóch ciekawych ciągników. Te dwa ciągniki do realizacji tego nagrania mamy udostępnione przez firmę Wialan, dzisiaj akurat oddział w Przeworsku. Zaczynamy sobie od wyglądu tych ciągników. Na pierwszy rzut idzie T4S. Jak możecie zauważyć, DNA marki New Holland oczywiście jest, czyli kocie oczy. Do tego ten czarny grill na środku. Tyle, że jest to wszystko, że tak można powiedzieć, zminiaturyzowane. No bo na przykład ten grill jest całkiem mały, ta maska jest taka bardziej jednolita, bardziej prostsza, no bo też jest to jedna z najprostszych maszyn w całym portfolio tej marki. Kabinę mamy opartą na czterech słupkach, a tak stylistycznie, no to oczywiście połączenie niebieskiego, takiego nasyconego koloru z tymi czarnymi elementami kabiny. No i jak sobie przeskoczymy na tą zwykłą T4, no to tutaj ten wygląd jest całkiem zbliżony do T4S-a, tyle że nieco bardziej już taki powiększony. Nawet ten grill jest już nieco szerszy, te lampy też są w takim troszkę, można powiedzieć, nieco innym kształcie, ale są to te charakterystyczne kocie oczy. Kratka na górze, na bokach maski. Tutaj też mamy zarówno w tym i w tym ciągniku takie boczne kratki dodatkowe. Ogólna budowa, stylistyka tych ciągników jest całkiem zbliżona, tyle że widać, że T4 jest taka nieco bardziej rozbudowana, bardziej może charakterystyczna. Kabinę mamy opartą na 6 słupkach, także gabarytowo czy stylistycznie te dwie konstrukcje są do siebie naprawdę bardzo zbliżone. Ogólnie wersji tego ciągnika mamy trzy, czy to w zwykłej T4, czy T4 z dopiskiem S. Są to ciągniki o oznaczeniach 55, 65 i 75. No i oznaczenie podpowiada generowaną moc przez te ciągniki. Za to zmiana jest w sercu tych ciągników. W przypadku modelu T4S moc generowana jest z silnika trzycylindrowego o pojemności 2,9 litra, produkowany przez FPT. Ogólnie sama budowa całego tego silnika, ułożenie tych elementów, to wszystko jest naprawdę bardzo zbliżone, tak jak w innych ciągnikach, czyli filtr powietrza tutaj, odpinany czterema klamrami, cały zestaw chłodnic, akumulator. Z lewej strony na przykład mamy jeden z filtrów hydrauliki, miernik do sprawdzania poziomu oleju i mała turbosprężarka tutaj oraz mamy też układ DOC połączony razem z filtrem cząstek stałych DPF. Nie mamy tutaj układu AdBlue, bo są to ciągniki o mocy maksymalnej 75 koni, więc w takich ciągnikach ten komponent nie jest jeszcze wymagany, także jeden gadżet mniej. Do zbiornika paliwa nalejemy 82 litry paliwa, w T4 zwykłej nalejemy paliwa o 8 litrów więcej, czyli 90 litrów.
A jeszcze z prawej strony w T4S-ie skrzynka na narzędzia, kolejny zestaw filtrów, rozrusznik i zbiornik wyrównawczy płynu chłodniczego. Także raczej nic odkrywczego, standardowe ułożenie elementów, dosyć prosta maszyna. I jak przejdziemy sobie do T4 tej zwykłej, no to tutaj moc generowana jest przez silnik czterocylindrowy 3,4 litra, również oczywiście produkowany przez FPT. Filtr powietrza też na przodzie, też standardowe rozwiązanie. Tu z lewej strony filtr hydrauliczny, 90-litrowy zbiornik paliwa, zestaw pomp hydraulicznych, kompresor od układu klimatyzacji, no i tak samo jak w przypadku T4S-a układ DOC oraz DPF, także to mamy tak samo. I przechodząc sobie na drugą stronę tego ciągnika, no to tutaj mamy skrzynkę na narzędzia i korek do wlewu oleju do silnika połączony razem z miernikiem i turbosprężarka jeszcze tutaj widoczna. Także techniczne kwestie tak wyglądają w tych ciągnikach. O ile moc jest podobna czy w tym, czy w tym ciągniku, no to małe zmiany zachodzą w przypadku maksymalnego momentu obrotowego. W T4S-ie jest generowane 291 Nm przy 1400 obrotach na minutę, a w T4 zwykłej 275 Nm momentu obrotowego, które generowane jest przy 1500 obrotach na minutę. No i te wartości tyczą się modelu T4 o oznaczeniu 65. Także tutaj mamy małą różnicę na korzyść tego modelu z dopiskiem S. Jest to spowodowane tym, że ten silnik jest nieco inaczej skonstruowany niż ten czterocylindrowy, także ten moment obrotowy jest osiągany nieco wyższy w przypadku tego ciągnika. Także można powiedzieć, że w kwestii momentu obrotowego no to T4S wypada nieco lepiej. Nie są to jakieś duże różnice, ale są. Także też myślę, że warto o tym powiedzieć. Oba te ciągniki są kompaktowymi, zwrotnymi konstrukcjami, więc pewnie też będzie Was interesował promień skrętu czy promień zawracania. T4S, maksymalny kąt skrętu kół 45 stopni, promień zawracania 4,7 metra. Oczywiście oś z przednim napędem, tak samo czy w tym, czy w tym ciągniku. I też taka ciekawostka, można powiedzieć, ten ciągnik, jak i ten drugi, oba dostępne są również z tak zwaną płaską osią bez napędu, wtedy ten promień skrętu jest nieco większy. Tak samo oba ciągniki występują również w wersjach bez kabiny, z taką ramą ochronną, ale to można powiedzieć takie bardziej ciekawostki, no bo obecnie chyba raczej zdecydowana większość ciągników to te wyposażone w przednią oś z napędem i z kabiną. Także w tym filmie to skupimy się głównie na takich ciągnikach i te wszystkie wartości będą odnosić się do takich wersji. To tak informacyjnie i wracamy sobie teraz do zwykłego ciągnika o znaczeniu T4. W jego przypadku kąt skrętu kół około 55 stopni i promień zawracania 3,8 metra, także ta zwykła T4 jest nieco bardziej zwrotna. Także z ładowaczem czołowym wydaje mi się, że będzie nieco lepiej się spisywał ten ciągnik Ale nie zmienia to oczywiście faktu, że oba są kompaktowe i całkiem zwrotne. Wymiary tych ciągników wyglądają całkiem podobnie. Ich maksymalna długość zarówno tego i tego to około 3,9 metra, podobnie rozstaw osi 2,1 metra, czy tu, czy tu. Są pewne różnice, tam w milimetrach, 10-30 mm różnicy na korzyść jednego czy drugiego, no ale tak oczywiście zaokrąglając do pełnych dziesiątych części metra, no to wygląda to całkiem podobnie. Za to różni się nieco masa tych ciągników. T4S, masa tego ciągnika podawana jest jako 3100 kg, natomiast w specyfikacji na temat T4 zwykłej masa to 2800 bodajże 10 kg, tyle że w przypadku T4 jest to podawane jako masa minimalna. Tutaj w broszurze no nie było informacji, czy to jest masa minimalna, czy taka maksymalna, no ale powiedzmy, że gdzieś w okolicach tych 3 ton oba ciągniki będą sobie oscylować. Za to dopuszczalna masa całkowita w obu ciągnikach jest taka sama, 4800 kg. Jeżeli chodzi o koła tych ciągników, to jest to kwestia konfigurowalna, bo takie małe ciągniki często na przykład możemy spotkać w warzywnictwie czy w sadownictwie, wtedy te koła są węższe. No ale na przykład T4, ten dzisiaj prezentowany, ma koła 280 na 85 R24 na przodzie, na tyle 420 na 85 R30 i są to koła Michelin, także dosyć dobra marka i takie nieco węższe. No i dla kontrastu T4S 320 na 85 R20 przód i tył, gdzie to się kryje, tutaj 380 na 85 R30, nieco szersze koła, ale i też nieco mniejsze, także jakieś porównanie, jakiś kontrast jest między tymi ciągnikami, ale kwestia ogumienia oczywiście jest w pełni konfigurowalna. Teraz przejdziemy sobie na tył tych ciągników, omówimy sobie udźwig podnośnika w tym i w tym ciągniku, wydajność hydrauliki, no i zaczynamy sobie od tego ciągnika o znaczeniu T4S. Maksymalny udźwig podnośnika to 3000 kg. Jest to udźwig przy zastosowaniu dodatkowego siłownika wspomagającego, to wtedy ta wydajność wynosi właśnie 3000 kg. Cięgna zakończone uchwytami hakowymi, tu zafoliowane, ale musicie mi uwierzyć na słowo, są to uchwyty hakowe. Mogą być kategorii pierwszej bądź drugiej. Wydajność hydrauliki 47,5 litra na minutę, tak plus minus, zarówno w tym i w tym ciągniku, także mamy tak samo, tyle że w T4S na tył wyprowadzimy 3 pary wyjść hydrauliki, a w T4 tej zwykłej tam wyprowadzimy sobie już 3 pary plus jeszcze jedna dodatkowa, także możemy do 4 par na tył sobie dorzucić. Ogólnie tu sterowany mechanicznie, czy tutaj, czy tutaj, także wygląda to całkiem podobnie. Jeżeli chodzi natomiast o zaczepy, też oczywiście to jest konfigurowalne. Tu akurat dolny zaczep i zwykły przesuwny na szynie. Wałek odbioru mocy, prędkość 540 bądź 540, 540 Eco oraz prędkość zależna od prędkości jazdy, też oczywiście kwestia konfigurowalna na etapie wyboru maszyny. Gniazdo 7-pinowe elektryczne, tak poza tym standardowy układ, tu jeszcze dźwignia do podnoszenia, opuszczania podnośnika, dużo łatwiej jest podpinać maszyny.
No i jeszcze szybki rzut oka na tą zwykłą T4. Tu na przykład mamy automatyczny zaczep, wyjścia hydrauliki w liczbie 3 par, też dźwignia do obsługi podnośnika, również gniazdo 7-pinowe i tak samo cięgna zakończone uchwytami hakowymi. Tyle, że tutaj udźwig podnośnika w przypadku tego traktora 2760 kg, także jest nieco większy udźwig w przypadku T4S-a z tym dodatkowym siłownikiem wspomagającym. Tutaj mamy nieco mniej kilogramów, ale też podobnie jak i masa, to wszystko oscyluje gdzieś tutaj w granicach 3 ton, czy w tym, czy w tym ciągniku. No i oba ciągniki też mogą być jeszcze doposażone w dodatkowe zawory międzyosiowe do hydrauliki, bo oba te traktory, jako że są zwinne, bardzo często też możecie spotkać z ładowaczami czołowymi. Też są dodatkowe opcjonalne joysticki mechaniczne wtedy w kabinie. Także jako że są to kompaktowe, zwinne konstrukcje, to i z ładowaczem czołowym też bardzo często można je spotkać. Także myślę, że ogólne zewnętrzne, techniczne tych ciągników omówione. Jeszcze szybko sobie rzucimy okiem do kabiny zarówno tego, jak i tego ciągnika. Teraz wskakujemy sobie do ciągnika z serii T4S i na jego kabinie skupimy się przez chwilę. Kabina oparta na 4 słupkach i jest naprawdę bardzo dobra widoczność dzięki temu. Także mamy jedne drzwi i drugie po obu stronach jako te pełne boczne przestrzenie. Kabina nie jest dodatkowo wykończona jakimś tworzywem, tylko to wszystko są metalowe słupki, także po prostu jest to nieco prostsza konstrukcja w porównaniu z T4 tym zwykłym. Na wysokość taki zapas miejsca jeszcze, mój wzrost 174 cm, na szerokość też wydaje mi się, że wygląda to całkiem podobnie, bo są to ciągniki o podobnych gabarytach. Widoczność czy w tym, czy w tym ciągniku jest naprawdę dobra. Szyba pociągnięta praktycznie do samego dołu, tu jedynie mamy takie dodatkowe uchwyty mocowania i takie łączenie szyby, taka uszczelka jeszcze tutaj, ale ogólnie widoczność czy w tym, czy w tym ciągniku jest naprawdę dobra. W tej konfiguracji ciągnika akurat fotel mamy amortyzowany mechanicznie, też w obszyciu materiałowym, także jakoś za wiele regulacji może tutaj nie mamy, no bo jest to prostszy fotel, ale też mamy dwa podłokietniki. Są one dużo twardsze niż w tym ciągniku serii T4 zwykłym, ale tam mamy też i amortyzację pneumatyczną. Tutaj też można sobie swoją drogą fotel z amortyzacją pneumatyczną dołożyć. Kierownica regulowana w jednej płaszczyźnie i w porównaniu z T4 zwykłą do nas przybliża się dźwignia zmiany kierunku jazdy i taki panel do obsługi świateł czy wyłącznika prądu oraz ta manetka do obsługi kierunkowskazów. Tam przybliżały się do nas również liczniki. Tutaj mamy już to wszystko w formie takiej deski rozdzielczej zabudowanej na stałe. Obrotomierz, wskaźniki paliwa, temperatury, standard można powiedzieć. Dwa przyciski do obsługi takiego małego wyświetlacza. Stacyjka też tutaj z prawej strony. Do tego mamy też fotel pasażera rozkładany w ten sposób, o, jeszcze z tym dodatkowym boczkiem, także jest więcej miejsca do siedzenia.
Także mimo tego, że ciągnik nieco mniejszy, bardziej kompaktowy, to i tak mamy jeszcze dodatkowe miejsce dla pasażera, także bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o przekładnię tego ciągnika, to tutaj wygląda to już nieco inaczej, też całkiem podobnie jak w przypadku zwykłej T4, ale tutaj mamy pierwszą przekładnię również Synchro Shuttle 8x8, czyli 4 biegi do przodu, dwuzakresowy reduktor. To taka pierwsza odmiana, wtedy mamy maksymalną prędkość 30 km na godzinę. I druga przekładnia, taka jak w tym ciągniku, też Synchro Shuttle, 12 biegów do przodu, 12 biegów do tyłu, czyli 4 biegi główne i 3 zakresowy reduktor. Do tego możemy dołożyć sobie reduktor biegów pełzających, co powoduje nam dojście dodatkowych biegów i mamy 20 biegów do przodu, 20 biegów do tyłu i prędkość maksymalna wtedy może wynosić około 40 km na godzinę. Rozmieszczenie elementów nieco inne niż w przypadku zwykłej T4. Ten panel nie jest już tak bardziej mocno tutaj pociągnięty, tylko to jest już dużo prostsze po prostu. Także mamy 4 biegi tutaj, 3-zakresowy reduktor, obsługa dwóch par wyjść hydrauliki, dźwignia gazu ręcznego, obsługa podnośnika i tu mamy jeszcze tak zwany mechaniczny EHR, czyli system Liftomatic. Ustalamy sobie wysokość i tym mechanizmem możemy sobie szybko podnieść, opuścić maszynę. W tej wersji ciągnika jest on nieco prostszy, w zwykłej T4 jest on nieco bardziej rozbudowany. Też mamy tam taki tak zwany mechaniczny EHR, czyli to szybkie podnoszenie, opuszczanie. Tutaj panel do świateł czy spryskiwaczy wycieraczek, także tu jest bardzo prosta konstrukcja. Z lewej strony dźwignia do wyboru dwóch prędkości wałka, uruchamianie wałka za pomocą dźwigni mechanicznej, hamulec ręczny jeszcze tutaj, dodatkowe takie przestrzenie na jakieś drobne przedmioty. I jeszcze tutaj z tyłu mamy gniazdo 12-woltowe zapalniczki i uchwyt na jakiś mniejszy kubek. W górnej części kabiny mamy też przeszklone okno dachowe, podobnie jak w zwykłej T4, również uchylne i też jest roleta przeciwsłoneczna do zakrycia tego okna dachowego. Z lewej strony jeszcze mały panel do obsługi klimatyzacji i nawiewów w formie takich pokręteł. Głośniki tutaj, tutaj, bo mamy też dołożone radio, kratki nawiewów, także to wygląda naprawdę całkiem podobnie. Także kabinę mamy omówioną, tak można powiedzieć, w telegraficznym skrócie. W pełnej prezentacji tego modelu, którą znajdziecie na tym kanale, link będzie gdzieś w opisie pod tym filmem, możecie nieco bardziej szczegółowo zaznajomić się z całą kabiną tego ciągnika, także zapraszam do sprawdzenia również pełnej prezentacji, jeżeli ktoś chce dowiedzieć się nieco więcej. W przypadku sprawdzenia kabiny tego ciągnika zobaczymy sobie jeszcze poziom wyciszenia, damy sobie około 1200 obrotów, tak jak zawsze, i zobaczymy przy 1200 obrotach na minutę, jak będzie się prezentował poziom głośności. O, 1200 obrotów około. No i sprawdzamy sobie miernikiem, jak to wygląda.
No i jak można zauważyć, około 49-50 dB, coś w takich granicach. Tak ogólnie jest ta charakterystyczna praca silnika trzycylindrowego. Tak w kabinie, no to powiedzmy, że jest dosyć cicho, jest ona dobrze wygłuszona. Też te dodatkowe materiały w podsufitce czy na bokach dodatkowo też chłoną nieco ten hałas. Także tak wygląda wyciszenie kabiny w T4S. Wskoczyliśmy sobie do kabiny New Hollanda z serii T4, tego bez dopisku S, i zajmiemy się jego kabiną. Jest ona sześciosłupkowa, czyli dwa słupki tutaj, dwa tutaj i jeszcze dwa na samym tyle. Kabina ogólnie wykończona, można powiedzieć, że dosyć jasnymi materiałami, miękka podsufitka. Do tego mamy słupki boczne w kolorze szarym, tak samo tutaj, dodatkowe jeszcze szare wstawki plastików z lewej, z prawej strony. Ogólnie kabina jest przestronna jak na tą klasę i moc ciągnika, 75 koni maksymalnej mocy, czyli kompaktowa konstrukcja, na szerokość jest naprawdę dużo miejsca, na wysokość również. Mój wzrost 174 cm jako taki punkt odniesienia. Całkowicie płaska podłoga, fotel pasażera dołożony tutaj. Ten fotel operatora jest również obracany o 15 stopni, może nie jakoś bardzo dużo, no ale zawsze powiedzmy gdzieś będzie ten pewien komfort pracy do zerkania, co się dzieje tam z tyłu za ciągnikiem. Także też fajna sprawa, że jest taka opcja. Do tego fotel oczywiście przesuwany do przodu, do tyłu, no to już takie można powiedzieć standardowe regulacje. Jest on z amortyzacją pneumatyczną, jest to fotel w obszyciu materiałowym, dosyć miękki, tak samo podłokietnik ten z lewej, z prawej strony oba miękkie. Kierownica regulowana w jednej płaszczyźnie w ten sposób i razem z kierownicą przybliża się do nas licznik tego ciągnika. Dźwignia zmiany kierunku jazdy, panel do sterowania małym wyświetlaczem pomiędzy zegarami czy manetką od świateł. Stacyjka też zintegrowana razem z tą kolumną kierownicy. Tutaj ta obudowa tego panelu przedniego w jasnym kolorze, do tego dużo kratek nawiewów tutaj z przodu, więc ten na przykład ciepły nawiew czy nawiew z klimatyzacji będzie nieco bardziej tak szedł w stronę operatora. Dołożone okno dachowe z roletą przeciwsłoneczną. Okno też otwierane, uchylne. Także jakieś świeże powietrze można wpuścić. O, zamkniemy sobie roletę w ten sposób, na przykład można ją również zwolnić, złożyć, jeżeli jest taka potrzeba. Jeżeli o przekładnię chodzi, to sprawa jest dosyć prosta. Mamy 4 biegi główne, do tego 3 zakresy reduktora, 12 na 12, jest to przekładnia Synchro Shuttle. Także mamy 12 biegów do przodu, 12 do tyłu w podstawowej wersji. Możemy dołożyć sobie biegi pełzające, wtedy ich liczba wzrośnie do 20 do przodu, 20 do tyłu. Prędkość maksymalna 30 bądź 40 km na godzinę i rewers może być mechaniczny bądź hydrauliczny, także to już konfigurowalne, ale na przykład przekładnia pełzająca z rewersem hydraulicznym to już taki fajnie skonfigurowany ciągnik. Dźwignia tutaj do zmiany czterech głównych biegów, dźwignia reduktora tutaj, gaz ręczny, gniazda USB, miejsce na przykład na telefon.
Trzy pary wyjść hydraulicznych obsługiwanych tymi dźwigniami, włączanie przedniego napędu, biegi pełzające, ten właśnie ciągnik ma tą skrzynię 20x20, dźwignia do odbezpieczania zaczepu, gniazdo 7-pinowe, włączanie, wyłączanie wałka, dwie dźwignie od obsługi podnośnika, 12-woltowe gniazdo zapalniczki jeszcze tutaj. Na prawym słupku pokrętła do obsługi klimatyzacji nawiewów, obsługa świateł za pomocą takiego pokrętła, światła na kabinie, światło ostrzegawcze i radio jeszcze na samej górze. Z lewej strony dźwignia hamulca ręcznego i dźwignia do wyboru dwóch prędkości wałka. I jeszcze na lewym słupku obsługa wycieraczek i główny wyłącznik prądu, dwa głośniki w tylnej części. Także na szybko omawiając sobie kabinę, tak to wygląda w takim ciągniku. Jeżeli ktoś bardziej szczegółowo chce zobaczyć, jak ta kabina wygląda, zapraszam do pełnej prezentacji modelu z serii T4. W opisie znajdziecie link do tego filmu. Jeżeli chodzi o kabinę, to w przypadku New Hollanda z serii T4 zostało nam jeszcze do sprawdzenia wyciszenie kabiny, więc tak jak poprzednio 1200 obrotów około, to będzie coś pewnie koło tego. Jest około 1200 obrotów, no i sprawdzamy miernikiem, jak to wygląda. No i tutaj mamy około 56-57 dB przy 1200 obrotach na minutę, także w porównaniu do T4S-a tu jest nieco głośniej. Można by powiedzieć, że trochę werdykt zaskakujący, ale wydaje mi się, że przy wyższych obrotach to akurat T4 będzie zyskiwać, bo ogólnie to wyciszenie kabiny będzie chyba tutaj, wydaje mi się, że nieco lepsze, bo jest więcej tych materiałów zbierających dźwięk. Także moim zdaniem przy wyższych obrotach T4 ta zwykła spisze się nieco lepiej. Krótkie podsumowanie tego materiału na temat tych dwóch ciągników. Oba te ciągniki to kompaktowe konstrukcje w przedziale mocy 55 do 75 koni mechanicznych. Tu mamy silnik trzycylindrowy, tutaj czterocylindrowy, moc całkiem podobna, tutaj nieco więcej momentu obrotowego, ale powiedzmy, że są to całkiem zbliżone konstrukcje, tyle że na przykład zwykła T4 jest nieco zwinniejsza, ma nieco inaczej przebudowaną kabinę, moim zdaniem nieco bardziej komfortową, opartą na 6 słupkach. Tutaj jest to już oczywiście wszystko nieco prostsze. Także to wszystko zależy oczywiście od indywidualnych preferencji, jak to się mówi, co kto dokładnie oczekuje od takiej maszyny, ale myślę, że oba te ciągniki są bardzo dobrą propozycją w segmencie mocy około powiedzmy 75 koni mechanicznych.
Wiem, że zapewne interesuje Was cena takiego czy takiego ciągnika, teraz jej nie będę podawał, będzie ona podana w opisie filmu, bo jest to zmienny czynnik, także można będzie to w razie czego zaktualizować, ale w opisie pod tym filmem znajdziecie taką orientacyjną cenę zarówno za ten, jak i za ten ciągnik. Także mi nie pozostało nic innego, jak podziękować Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej na tym kanale. Sprawdźcie również inne filmy, są również pełne prezentacje zarówno tego, jak i tego ciągnika, takie nieco bardziej szczegółowe. Także serdecznie zachęcam do ich sprawdzenia. Dziękuję Wam raz jeszcze za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!